Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was taki nietypowy film, słuchajcie. Wiem, że sto dzieci już w taki sposób na YouTubie były pokazywane, będziecie mieli oczywiście do tego linka w opisie, natomiast ja byłem ciekawy, jak w ogóle zadziała komputer, kiedy moja simka będzie w ciąży ze storaczkami, z po prostu stówką dzieci w jej brzuchu. No i słuchajcie, mam taką simkę, młoda, wyprowadziła się, słuchajcie, zakupiła jakąś tutaj sobie dziwną przyczepę. No nie, ma na imię Angie i słuchajcie, no tutaj ma sąsiada, wiecie kogo sami, Boba Pancakesa. No a kto by się potrafił oprzeć Bobowi? Ja myślę, że nikt. I słuchajcie, ona też mu się oparła, no i między nimi stworzył się taki mini romansik i o dziwo, no jak widzicie, nasz simka jest w ciąży, tylko jest w takiej dosyć nietypowej ciąży, bo jak wejdziemy sobie tutaj w M C Command Center i sprawdzimy sobie ilość jej dzieci, to okaże się, że w brzuchu ma pięćdziesiąt jeden dziewczynek i czterdzieści dziewięć chłopców. No to jest ciąża, która się w Simsach często nie zdarza i ja jestem ciekawy po prostu, czy uda się jakoś zapanować nad tymi dziećmi, czy uda się w ogóle, czy mój komputer ogarnie urodzenie tych dzieci, bo przecież to będzie się tak długo jakby, wiecie, one jakby samym wybór imion, to jest totalnie niepojęte, także jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Ja teraz sobie po prostu poczekam na to, aż ona będzie w trzecim trymestrze, aż ona zacznie po prostu swój poród. O, teraz idzie robić barabara z samą sobą, to zostawimy ją i wracam do was, jak już nadejdzie dzień tego, kiedy nasz Simka będzie rodzić. Jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Według moich obliczeń nasz Simka powinna rodzić o godzinie czternastej, bo tu już mamy, że poród za i znaki zapytania, także mam nadzieję, że jesteś gotowa na to, żeby urodzić. Bob chce gdzieś iść, obejrzeć film, Bob, ty jeszcze nawet nie wiesz, co ciebie tutaj czeka. Zdecydowanie nie wiesz tego. No i mamy godzinę trzynastą szesnaście, poród się zaczyna. Ja ją wyślę do szp-, albo nie, w sumie mogę iść z nią do szpitala, dlaczego by nie? Chodźmy, urodzimy dziecko w szpitalu. Może zabierzemy Boba ze sobą, żeby też doznał tego szoku. Jesteśmy, dzień dobry, pan doktor zapewne też dozna szoku i Bob jest przerażony, przestraszony, także czekamy, aż ona tutaj pójdzie. No dobrze, zaczyna się. Zobaczymy, ile minut zajmie mi nazywanie tych dzieci randomowymi imionami, tego też jestem ciekawy, bo mamy... Ja będę to jakoś mniej więcej, jakoś mniej więcej to obliczę, może wam pod koniec renderowania po prostu napiszę, ile mi to zajęło, żeby po prostu was też jakoś nie obarczać tym, albo po prostu wam to przyspieszę i pokażę wam to w szybkości, żebyście tego nie musieli przeżywać. No dobrze, mamy dziecko numer jeden, kilka przeklikam z wami, numer dwa, numer trzy, numer cztery, numer pięć, numer sześć i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam was na przyspieszenie tego, co się tutaj wydarzy. Okej. U- udało się, wszystko zostało przeklikane. Robiłem to ponad dobrą minutę, ale tak szybkim speedem strasznie. I teraz nic nie mogę zrobić z czasem, bo totalnie wszystko mi się zacięło, także jestem ciekawy, czy to koniec tego odcinka, czy Simsy umrą, czy być może to się odetnie. Zobaczcie, ja klikam jedynkę, tutaj coś, zmieniam czas, nic się totalnie nie dzieje, czyli chyba Simsy po prostu umarły śmiercią naturalną. sto dzieci zabiło moje Simsy. Tak mogę ten odcinek nazwać. Zrobiło się ciemno. Nadal nic. No dobra, to jedę sobie zrobić herbatkę, może coś się wydarzy, może Sims się odetną, chociaż wątpię. <laughs> Udało się. Zobaczcie, co tu się wydarzyło.
Nie dziwię się, że masz taką minę. Też bym miał. No to wracamy naszą simką do domu. Dokładnie trzynaście minut zajęło mojej grze odcięcie się. To jest coś po prostu niesamowitego. Jestem w ogóle ciekawy, czy to się wczyta teraz, jak tam wejdziemy. O Boże. <laughs> Jak to wygląda? Nie mam siły, no ale mamy sto dzieci tutaj. I niektóre płaczą, więc nie wiem, czy ja muszę jakoś zorganizować tutaj, wiecie? Dajcie mi i po prostu sekundę, żebym mnie jakoś się postawił, żeby był dostęp do każdego, także sto kliknięć mnie czeka. Proszę bardzo, tutaj cudownie widać, że sto dzieci faktycznie jest. Mamy po dziesięć dzieci, dziesięć rzędów. Także no spróbujmy się nimi zająć, chociaż przez dzień. O Jezu, dlaczego wszystkie się stały? Nie. Nie, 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 wszystkie się stały automatycznie niebieskie, przed chwilą jeszcze nie były. Nie mam siły. No dobra, to yy, karm z butelki. No będziemy, słuchajcie, sobie karmić dzieci. No Boże święty, ja, ja wam to wyciszę, ale dla mnie to jest mega głośne. Yy, ten płacz, ale dlaczego wszystkie płaczecie nagle? Co się stało? Przecież dopiero co, przecież dopiero co byłyście wszystkie, spałyście większość i tylko jakaś część z was żyła i było wszystko dobrze. W ogóle jak wygląda jej drzewo genealogiczne? Chciałem zobaczyć tylko. O, proszę. <laughs> Ciekawie, bardzo. Zobaczcie na to. Także sto dzieci jest, jak widać, obecne. Bardzo. Twoja aspiracja bycia rodzinną na pewno się spełniła. Jestem ciekawy, po jakim czasie zabiorą nam pierwsze dziecko. O Jezus, teraz przeklikać sto razy to, że doktor wystawi świadectwo urodzenia. O proszę, mamy miliony dzieci, wszystkie nawet imiona ich. Ciekawy jestem, po jakim czasie zabiorą nam te dzieci. Jakby po jakim czasie zaczną one znikać, no nie? Dobrze, damy radę. Na pewno, będzie dobrze. Karm na spokojnie. O proszę, dwa już zasnęły. Grace jest bardzo głodna. O nie, zaczyna się, to niemożliwe już. Tak szybko, Boże święty, zaraz nam wszystkie dzieci zabiorą. Koniec, kończy się. Wszystkie sto dzieci jest naraz głodne, bo kto to wymyślił? Musimy uratować jak najwięcej dzieci, słuchajcie, to jest i, i granie z czasem, i granie z losem. Szybko. Proszę cię, Boże, jak długo zajmuje w ogóle. Nakarm, trudno, pielucha trudno, muszą być nakarmione, walić pieluszkę. Niech to będzie nakarmione, nie piersią, może bez, bez obojętnie, nie ma znaczenia czym. Karm szybko, uratujmy jak najwięcej dzieci. Słuchajcie, jakimś cudem większość zasnęła. Tylko jeden się gdzieś tu drze. O ty, masz na imię Selena i jeszcze jeden tu. Ale ogólnie większość śpi. Jest dobrze. Nie wiem dlaczego tak to się stało, ale może nam się uda je uratować. O Boże, wszystkie nagle wstały. I dlaczego? Co się stało? Przecież spałyście. Dobra, dajemy radę, dajemy radę. Jest dobrze, naprawdę. <laughs> Nie dajemy rady w ogóle. Boże, jaka pieśń, to brzmi jak coś bardzo szatańskiego w ogóle. Jak ładnie wyglądają te zetki, tak lewitujące. <laughs> O Boże, ona mi zaraz umrze też.
Nie mogę ich zostawić, bo mi przykro będzie, ale dziesiątkę dzieci już mam uratowane. Te, ta, tutaj te, pewnie to już zdążyło być głodne, jak to nakarmiliśmy. Zgaduję. Simka mi się zaraz posika. A tu nie idzie wcale do przodu. <laughs> O, znowu wszystkie są na niebiesko. Koniec. Zaraz nam zabiorą dzieciaki. No, o Boże, posikała się. Dobra, musimy zrobić przerwę. Szybko leć tu. Hmm. Czy nadal mamy stówkę? Nadal mamy stówkę. Dobra, stara, wracaj. Nie ma na co czekać. Nie wiem, na którym dziecku skończyliśmy. Chyba na tym. Hmm. Wiecie, jak ludzie zmieniają swoje kolorki powoli, zasypiają i budzą się, żeby płakać i żadne nie jest zielone. Tak właśnie się czuję. Nie płaczcie! Boże, już nigdy nie będę miał dziecka w Simsach od tego płaczu. Mam dość. Ogłaszam kapitulację. Oficjalnie nie da zająć się taką ilością dzieci w The Sims cztery. Nie róbcie tego w domu. Ale jeżeli chcecie to zrobić, to napiszcie w komentarzu bułka. To napiszę wam poradnik, jak mieć tyle dzieci. Dobra? O nie, o nie, o Jezu! <gasps> O my g... Straciliśmy yy, wszystkie dzieci, których nie nakarmiliśmy. Okej. Stefan, wszyscy, słuchajcie, wszyscy dosłownie, wszyscy zostali zabrani. <laughs> Wow. Wow, ogłaszam kapitulację, słuchajcie. To był ciekawy eksperyment bardzo. Mój komputer o dziwo wytrzymał. Jestem w szoku, że to się jakby stało, bo no to było naprawdę bardzo duże obciążenie dla niego. Jest strasznie gorący. Nie zalecam wam robić tego w domu, ale jak mówiłem, jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu bułka. To wtedy napiszę wam poradnik i będziecie mogli wypróbować, jak wy byście sobie dali radę, ile byście ocalili dzieci. Ja ocaliłem, słuchajcie, dziesięć, siedemnaście. siedemnaście dzieci ocaliłem, także to nie jest zły wynik. Także za tej siedemnastki łapka w górę za to, że przetrwali, słuchajcie, Igrzyska Śmierci. <laughs> Bo tak to wygląda. A ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych już niedługo na moim kanale. Do zobaczenia następnego i cześć!